Toyota Hilux to pick-up niemal legendarny i w nie mniej legendarnym brytyjskim programie został zrzucony z wysokości, spalony i utopiony. No my dzisiaj nie będziemy tak katować Hiluxa, ale zabierzemy go w nie taki lekki teren, żeby pokazać, jak radzi sobie poza asfaltem wersja po liftingu, a także jak jeździ się z nowym dieslem o mocy dwustu czterech koni mechanicznych. Powiemy także, jak wyposażona jest wersja Invincible i na jakie wygody może liczyć kierowca. I ten silnik to jest właśnie gwiazda tego liftingu, bo moim zdaniem to jest największa różnica w Hiluxie przed liftingiem i po liftingu. Tutaj mamy dwa i osiem dziesiątych litra, a nie dwa i cztery dziesiąte litra. No i dwieście cztery konie mechaniczne, ale przede wszystkim moment obrotowy, bo ten wynosi aż pięćset niutonometrów. Ale nowy Hilux zmienił się także wizualnie. Mamy tutaj nowy przód, pełen charakteru, trochę bardziej taki zadziorny, no i czarne dodatki, które świetnie kontrastują z tym białym lakierem. Ale jeżeli ktoś wybiera pick-upa jako woła roboczego, no to pewnie bardziej liczy się dla niego to, co znajduje się z tyłu. A z tyłu znajduje się paka i ma ona tysiąc sto kilogramów ładowności. Ale wół roboczy nie oznacza, że trzeba rezygnować z wygód, bo wersja Invincible jest również świetnie wyposażona. Mamy tutaj skórzaną tapicerkę, podgrzewane fotele, szereg systemów wspierających kierowcę, a także system multimedialny z Apple CarPlay. Taki Hilux, którym właśnie mamy przyjemność jechać, jest zupełnie seryjnym autem, to znaczy wyjechał z salonu na seryjnych oponach, które, umówmy się, nie są do końca terenowe, ma seryjne zawieszenie, no wszystko tutaj jest takie jak w samochodzie, który odbieramy z salonu. I to, jak ten samochód radzi sobie na luźnej nawierzchni, na błocie, na, na piachu, na stromych podjazdach, to jest coś po prostu niesamowitego. Jedziemy na pusto, także oczywiście trochę inaczej byłoby wtedy, kiedy załadowalibyśmy na pakę tę te, tonę i jeździli po takich terenach, natomiast jego właściwości terenowe są naprawdę imponujące. To, jak radzi on sobie z koleinami, ze zjazdami, z podjazdami, to jak te systemy też wspierają kierowcę w tym, żeby on dotarł bezpiecznie do celu, no to jest naprawdę imponujące. Skok zawieszenia sprawia, że te amortyzatory tutaj praktycznie w ogóle nie dobijają, a wyciszenie czyni tę jazdę tak naprawdę zupełnie spokojną i relaksującą.
Ten dwustuczterokonny silnik diesla, oprócz tego, że tak jak wspomniałem, jest świetnie wyciszony, to zapewnia naprawdę świetną dynamikę zarówno w trasie, jak i doskonale radzi sobie z Hiluxem w terenie. Jest on zestawiony z sześciostopniową automatyczną przekładnią, także tutaj yy, przy okazji liftingu nie zmieniło się zbyt wiele, chociaż Toyota twierdzi, że yy, lock-up, czyli ta blokada konwertera, została rozszerzona na czwarty, piąty i szósty bieg. Hilux, jak większość pick-upów, jest domyślnie napędzany na tył, ale możemy oczywiście wybierać między napędem na cztery koła, napędem na cztery koła z reduktorem, a także blokadą tylnego mostu i tak naprawdę ten zestaw pozwoli nam wydostać się niemal z każdej opresji. Hilux po liftingu został udoskonalony tak naprawdę w każdym calu. Jest trochę szybszy, trochę bardziej ekonomiczny, trochę wygodniejszy, ale nadal pozostaje synonimem trwałości i jest świetnym wyborem zarówno dla tych, którzy szukają auta do pracy, jak i dla tych, którzy chcą trochę wygody.